Drodzy widzowie, teraz pora na poważne pytanie. Pomiędzy pytaniami o numer lotka i pytaniami o to, kto wygra przyszłe wybory, Krzysztof zadał pytanie o miłość. Kolejne pytanie o miłość. Wróżka Sikora miała tylko dwa pytania o miłość. Póki co, więc polecam się <clears throat> do pytań o miłość. Krzysztof pyta, co ma zrobić, żeby móc zbudować trwały związek? Czy co ma zmienić w zasadzie? Co ma zmienić, żeby odnieść sukces w miłości i być jakby w stanie zbudować trwały związek? Pyta Krzysztof. Karty proszę odpowiedzą na to pytanie o miłość. Co masz, Krzysztofie, zmienić? W sobie, w swoim zachowaniu, w swoim otoczeniu, w swoim myśleniu, we wszystkim. Karty proszę. Nine of Pentacles. To jest w odwrocie karta, ale tak ją zaprezentuję, bo to jeszcze jej nie było na kanale. Piękna karta. Kosz z owocami na głowie, ptaszek, jabłko, w ogóle taki klimat takiej obfitości, takiej siesty w ogóle czuję w tej karcie. Takiego bogactwa, takiego złota bluzka, taki kosz, kolczyki takie obfite, duże w ogóle, jest taki klimat. Pentakl to są monety, czyli 9 monet, czyli taki, no obfitość. Ja bym w tym widziała, książeczka. <clears throat> Ja bym w tym widziała taki nurt przepychu nawet trochę. Trochę nawet przepych w odwrocie, więc już patrzymy. Aha, na końcu są pentakle. Dziewiątka, dziewiątka, dziewiątka. Krzysztofie, otóż pokażę kartę tak, bo jest piękna, ale zaraz czytamy reversed. A refined woman, a refined woman, dokładnie.
Refined woman enjoys the beauty of her luxuriant garden. No, luxury, luxury. She has made a selection of delicious fruits and carries them in a bowl on her head. The woman's colorful jewelry is a symbol of her wealth. Her earrings and ring consist of 9 beautiful stone mandalas. Aha, bo to jest dziewiątka monet, czyli tu chodzi o 9 tych... No tak, Jezus, te karty są w ogóle pełne tych... Tutaj jest, kumacie to? Tu jest 8 i 9 jest, to są pentakle. Masakra, uwielbiam te karty. The woman has a healthy, healthy relationship with money and her financial independence allows her to enjoy the fruits of her labor. Labor albo labor, nie wiem, jak się to praca. The tamed blue bird sitting on her hand symbolizes the woman's sense of freedom and joy. The small snail on top of the bowl. Tu jest. Tu jest snail. Skumajcie to, ile tu jest znaczeń. No snail jak byk. A small snail on top of the bowl is a reminder that the road to success is slow and steady process. Road to success is slow and steady process. Więc chyba mam to już, ale jeszcze przeczytamy reversed meaning, bo było reversed meaning. Overindulgence, decadence, austerity, restraint, nie wiem, co znaczy restraint. Reliance on others. Restraint. A sprawdzę, bo to ciekawe słowo. Jak to było? Restraint. Jezus Maria. Przepraszam, Krzysztof, ale to jest ważne. Ja czuję, że to słowo jest tutaj kluczowe. Może nie kluczowe. Restraint. Ale ważne. Powściągliwość. No. To mi mówi o tym, co chciałam powiedzieć. To ostatnie zdanie. A small snail, blah, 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 is the road to success is a slow and steady process. W odwrocie mamy restraint, czyli powściągliwość. Overindulgence, decadence, austerity. Czyli twoim problemem obecnie w wchodzeniu w relacje, w związki jest zbytni pośpiech.
Zbytni pośpiech. Po prostu ty byś od razu wchodzisz w nową relację i od razu byś chciał to. Wszystko, kosze, owoce, w ogóle, po prostu już nie wiem, planowanie, wiesz, domu, drzewa, syna, ślubu i po prostu wszystkiego, a znasz kogoś tydzień na przykład. Także tak jakby za dużo naraz. To mówi ta karta. Za dużo naraz, za szybko i za dużo naraz chcesz. Wolniej, powściągliwiej. Powściągliwiej. Masz tak jakby, masz w ogóle zasoby w sobie, masz obfitość, masz co dać. To jest bogata, luksusowa kobieta, która ma wszystko. Ona jest w obfitości finansowej i niefinansowej. Masz w sobie zasoby, które możesz dać, ale chcesz za dużo naraz dać. I to powoduje, że na przykład druga osoba może się z relacji wycofać, bo może się wystraszyć, może być za dużo, za szybko, za intensywnie, za luxury, za cokolwiek. Za dużo. Spokojniej, mniej. Jak to było to słowo? Sekundełka. Restraint, mój drogi. Restraint. Overindulgent reliance on others. Dokładnie. Przyhamuj konie. <laughs> Rada. Wróżka Sikora mówi, przyhamuj konie. Bo masz to. Masz. Jak człowiek jest pełen pasji, czegoś w środku, co może dać, potencjału, o. Jak człowiek ma dużo potencjału w sobie i wie o tym, że go ma, to chce od razu dać i wciska w tą drugą osobę za dużo, za szybko. Zwolnij. Daj czas. Sobie i komuś i w ogóle. Powodzenia w miłości, Krzysztofie.